Dobra, panowie, udało mi się zainstalować ten wiatrak i, że tak powiem, jest karta już w obudowie i zainstalowana. Tak to mniej więcej pięknie wygląda. Bardzo mocno wieje mi tu. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to to, że niestety, jeżeli chodzi o port V G A, port V G A jest za słaby. Jego wtyczka wisi tu. Wiatrak został podłączony bezpośrednio pod C P U na przełączce, więc w tym momencie tak naprawdę kwestia jest taka, że steruję tym wiatrakiem wiatrak procesora. Jeżeli patrzymy w tej chwili na temperatury, temperatura waha się od trzydziestu czterech do tam trzydziestu sześciu stopni podczas używania i podczas przerw. E, możemy odpalić sobie test i test przechodzi, że tak powiem, śpiewająco, jeśli chodzi o to. Jak widzimy, karta jest na O C, więc nie ma z tym żadnych problemów. Teraz sobie możemy oglądać, jaka jest ilość. Temperatura w tej chwili jest sześćdziesiąt dwa stopnie. Przykro mi, nie widać tego. W każdym razie karta teraz ma już sześćdziesiąt jeden. Więc jest to tak naprawdę no, wydajny sposób chłodzenia. Eee, teraz zobaczymy. Okej. Tutaj mamy pokazane, że wahał się aż do stu trzech parametrów mocy. Mam w tej chwili temperaturę pięćdziesiąt i szybko spada. Więc zobaczymy. Karta jest oczywiście, tak jak mówiłem, poddana overclockingowi dwanaście, sto dwadzieścia pięć plus siedemdziesiąt i plus sto dziesięć na pamięciach. Temperatura spada, głośność w tej chwili już też spada. Jako że nagrzał się procesor, to w tym momencie zaczyna to spadać troszeczkę szybciej, bo procesor chłodzi się szybciej niż karta graficzna, więc obniżane są dosyć szybko prędkości wiatraka, w związku z czym prędkość wiatraka jest niewystarczająca, żeby szybko i efektywnie schłodzić taką kartę.
Teraz tak, żeby była jasność, że tak naprawdę my jesteśmy w stanie na tej karcie grać. Uruchomimy Wiedźmina. Dwa. Puścimy go w pełnych detalach. I w lesie. Tak, żeby zdecydowanie nie było łatwo. Okej. Dobra. Mamy tutaj las. To są pełne detale. Bloom. Wszystko powłączane. Możemy zobaczyć, że wszystkie efekty świetne, wszystkie efekty... Aha, Uber próbkowanie też jest obecnie włączone, więc na pewno karta powinna się troszeczkę męczyć. I zobaczymy za chwileczkę, jakie wyniki będziemy w stanie osiągnąć. O! Już patrzymy. No halo. No cóż, nie pozwala nam to na wejście. Temperatura nie była za wysoka. Cóż, wydaje mi się, że znów mam śledzące ciasteczka. Więc i że są one uruchomione. I mam takie coś jak task host, który to proces rozwala całkowicie kwestię komputera. Ale dobrze. O, tu widzimy, jest pełny efekt rozmycia, pełny efekt bloom. Wbiegamy w moczary i jeszcze sobie pomachamy, że tak powiem, wszelkimi możliwymi opcjami.
Myślę, że się karta powinna trochę zmęczyć. Okej. No i mamy. Użycie G P U było sto procent, karta zagrzała się do siedemdziesięciu stopni. Do ilu by wzrosła temperatura? Prawdopodobnie mogłaby wzrosnąć nawet do osiemdziesięciu stopni na dłuższą metę, ale to by było całkiem sporo jeszcze czasu, jak mi się wydaje. Jednym z wyjść będzie prawdopodobnie próba zainstalowania tutaj o tą część owiewki, czyli tak naprawdę skierowania tego strumienia bezpośrednio jeszcze bardziej na kartę graficzną. Dokleić go należy, możliwe, że tu. Dokleić kawałek tektury, który oprze się o tą stronę i skieruje tą, to, to całe powietrze, które ucieka tędy tak naprawdę, skieruje bezpośrednio na kartę.